Coś, co się nazywa Sylius Docker Taskfile. I tutaj znajduje się Docker Compose, co prawda on się nazywa debug. I to jest ta konfiguracja, która jest potrzebna do uruchomienia Xdebuga w Dockerze. Czyli przede wszystkim tutaj akurat sobie robię taki myczek, że jeżeli jest przekazany env, to jest wtedy znaczy, że to jest to środowisko, a jeżeli nie, to po prostu jest dev, czyli zależy, z jakimi zmiennymi środowiskowymi jest to uruchamiane. Tutaj mamy PHP image, czyli można sobie wstrzykiwać obraz. Zaraz powiem, dlaczego tak zrobiłem. Domyślnie jest brany Sylius PHP Alpine, czyli zwyczajna dystrybucja PHP-owa, którą budujemy sobie i ona jest w Docker Hubie dostępna dla każdego. I to, co jest ta konfiguracja xdebugowa, host Docker internal, czyli inaczej przeforwardowanie na lokalną maszynę. Domyślny port 9003, teoretycznie to jest niepotrzebne, ale tak już, żeby tutaj dla informacji, jakby ktoś miał inny port, to można sobie tutaj to zmienić bardzo szybko. Log dev std out, bardzo przydatna rzecz w momencie, kiedy na przykład, nie wiem, nie mamy zaznaczonego tego ticka w PHP Stormie, to on nam taką smutną buźkę pokaże, że nie może się połączyć, więc prawdopodobnie coś jest po stronie PHP Storma, więc mamy taki auto debug. PHP ID config, server name. Tutaj tak jak napisałem i to też było w jednej z konfiguracji, która jest mega popularna, Dunglass, ten gościu od API Platform zrobił taki przykładowy, ale to też jest w dokumentacji PHP Storma. Trzeba dodać takiego enva, server name i przez to on będzie wiedział, że konfiguracja i mappingi z Dockera będą spasowane. To jest dodatkowy fix, który służy do Linuxa, żeby ten host był rozwiązywalny, jeżeli chodzi o ten local host, który jest fizycznie dockerowy, więc tu jest to przekazanie tej informacji jako ekstra hosty. No i to jakby tego nie trzeba nawet tłumaczyć, ja tak bym powiedział. To teoretycznie jest i można sobie to przygarnąć. Jak to działa, ja zrobiłem sobie taki skrypt bashowy, czyli teoretycznie zaczynamy projekt ze skeletonem, chcemy mieć coś więcej, czyli chcemy mieć Xdebuga, to sobie coś takiego pobieramy do projektu i w tym momencie mamy sobie zrobiony Sylius Skeleton. Co ten bash robi? On sobie pobiera tego debuga, wrzuca go jako do global gitignora, więc mamy tą konfigurację w tym miejscu. I dodatkowo tutaj zrobiłem taki fajny myk, oczywiście to kwestia jest już do uznania. Jest takie coś jak Taskfile, bardzo fajne rozwiązanie moim zdaniem. To jest taki coś jak makefile, tylko że napisane w Go.
i obsługuje YAML i dodatkowo dotenv file. Czyli to już wcześniej na którejś gildii pokazywałem, ale w tej chwili to jest już ustrukturyzowane i dzięki temu, jak chcemy zrobić sobie, zacząć pracę z Dockerem, to załóżmy nasz czysty projekt, to oczywiście pierw sobie zrobiliśmy tego basha. Bash zainstaluje automatycznie tą komendę taskfile'a, więc to jest tam bardzo mała komenda, to chwilę trwa dosłownie, nie wiem, 15 sekund i dzięki temu zyskujemy kilka fajnych komend. Jeżeli chodzi o dostępne komendy, i to są dostępne komendy, ale coś mi się przywiesiło teraz. O właśnie, dobra. I teraz mamy tak, mamy coś takiego, co się nazywa task init, to po prostu kopiuję tego dista do override'a, żebyśmy mogli sobie tutaj coś zmieniać, jeżeli będziemy mieli taką potrzebę. Natomiast on jak tutaj pokazuje, że już jest up to date, ponieważ ten task file jest na tyle sprytny, że można mu tu ustawić, że tą akcję ma robić tylko i wyłącznie, jeżeli ten plik nie istnieje. Więc to też jest mega przydatne. No i teraz, żeby postawić środowisko, to mamy bardzo prostą komendę task i tu mamy docker i mamy setup. I to nam pobiera wszystkie obrazy. On akurat teraz będzie pulował, ale te obrazy już mam spulowane, więc to jest na bieżąco robione. Niech on sobie to w tym momencie zrobi. Natomiast to, co chciałem pokazać, co się dzieje w tym task file'u. Ten task file jest o tyle fajny, że my w naszym home'ie możemy sobie, zaraz sobie wejdziemy szybko, sobie wejdziemy tak trochę przez WSL-a teraz. Ja tutaj tworzę sobie w home taki katalog, który jest Sylius i tutaj mamy coś takiego jak dotenv task file. I tutaj są dwa obrazy, jest PHP image i PHP debug image i ten jest z Xdebugiem. I dlaczego to jest tak zrobione? Bo on dzięki temu mogę wskazywać, jaki domyślnie obraz ma ładować w momencie zmiany środowiska. Czyli teraz co się dzieje w tym task file'u, sekundę, to jest tutaj. Ten task file jest też w tym home, bo tu są te wszystkie komendy dockerowe. I on tutaj ma, to jest takich trochę baszowo-jamlowo, natomiast różnica jest taka, że mamy możliwość jakby pełnej konfiguracji, czyli tego nie trzeba rozumieć. Do działania potrzebnych jest tylko komenda, która postawi to środowisko, ale tutaj można sobie oczywiście też ustalić na przykład, nie wiem, akurat w tej chwili musiałem zakomentować tą linię validate, bo z jakiegoś powodu na 1.9.9 w tej chwili z nowym vendorem Migracje nie są up to date, bo tam jest jakiś problem z jedną kolumną, więc to się po prostu failuje, więc na razie to zakomentowałem, żeby pokazać, że można sobie tutaj zmieniać te ustawienia, jeżeli chodzi o instalację Syliusa. Druga sprawa, to co jest mega różnicą, że Composera tutaj instaluję oczywiście, ale robię to w inny sposób. Robię to na zasadzie run, czyli uruchamiam sobie tylko w danym momencie ten serwis z konkretną komendą, czyli tutaj w tym przypadku composer install i on w tym momencie mi stworzy locka i więcej Composera tak naprawdę nie muszę używać w Dockerze, mogę sobie też to zrobić lokalnie, ale chciałem pokazać, że tutaj też ta komenda po prostu funkcjonuje. I tak naprawdę ta cała konfiguracja, która jest tutaj, ona się ogranicza tylko i wyłącznie do uruchomienia środowiska, czyli w tym momencie powinniśmy mieć, tam mogą się obrazki nie wyświetlać, ale to jest jakby normalna rzecz, jeżeli chodzi o Dockera, bo tam z uprawnieniami zawsze jest taki myczek. Tak. No i mamy postawionego Syliusa, tak? I to jest właściwie jedna komenda, Docker setup. I w tym momencie sobie przejdę, bo te strony tutaj będzie lepiej widać na tym profilerze, a już nie login, tylko admin. I tam będzie admin login pewnie właśnie. I teraz jak możemy zobaczyć, Xdebug jest wyłączony, ale żeby teraz debug włączyć, to ja mogę sobie tylko zrobić komendę debug. On mi szybko przebuduje ten kontener. I w tym momencie sobie odświeżam to jeszcze raz. I w tej sytuacji mam Xdebuga już włączone, bo już mi podmienił w locie ten kontener.
Wow.
I teraz Sylius, loguje się. I jak możecie zobaczyć, ja specjalnie sobie ustawiłem breakpointa na resource na index action, żeby tutaj się zatrzymał i to już działa, nie? Więc tak naprawdę mogę sobie to debugować, a jak będę chciał sobie to wyłączyć, to zawsze mogę, przełączając się, przykładowo teraz jeszcze raz to odświeżę, wyłączę. Mamy cały czas tego debuga, ten profiler się tu pojawi. No i załóżmy, wiadomo, że Xdebug to przy każdym requestie trochę ora, więc jedyne, co trzeba zrobić, to ja sobie tutaj napiszę no debug. On mi z powrotem tutaj pokazuje, jakie kontenery on podmienia w tym momencie. I w tym momencie sobie to odświeżę. Tylko że mnie teraz, to jest jedyny case, który trzeba byłoby ogarnąć, ale to jeszcze na przyszłość, że sesje, bo sesje wiadomo są w PHP inne, te kontenery po prostu znikają z historii, ale tak jak możemy zobaczyć, już Xdebuga nie mamy, więc to działa, to jest chyba najlepsze rozwiązanie, jakie znalazłem, takie, które w locie po prostu podmienia obraz.
No, szacun za szybkość, nie, tego działania, bo myślałem, że to <laughs> będzie, wiesz, się budować, a no to te sesje w ogóle, bo już drugi case mamy z tymi sesjami, trzeba by to w końcu przenieść pewnie do bazy danych, czy do Redisa, czy gdziekolwiek, nie,
Tak, i jeszcze tak,
A
żeby to już.
trzeba było w ogóle wymusić, żeby Redis domyślnie chyba był, bo to nie jest jakimś
O.
to tylko dlatego, bo on obrazy miał lokalnie pociągnięte, jakby się miały budować, to by chwilę zajęło.
problemem.
Ale to na
No, ale
Ale
początku.
wiesz, samo w sobie, nie?
one się nie budują. Chodzi o to, że one się nie budują. Tutaj jest, ja tylko puluję, więc ja w ogóle nie korzystam. Ja tylko puluję obraz Zaciągam i podmontowuję wolumeny, czy tam zależy, jak tam po prostu katalogi w Dockerze.
A no to
I to jest tyle, nie? Więc ja chciałem stworzyć takie rozwiązanie, nie mając wiedzy na temat Dockera, uruchamiam sobie Basha, uruchamiam sobie to, wiem, że mam takie komendy i mogę z nich korzystać. No i teraz chyba najfajniejszy gwóźdź programu, bo uważam, że nad tym chwilę pracowałem, bo to było najbardziej problematyczny case'ik. Sylius Skeleton. W tej chwili mamy, tutaj Node.js sobie tam się poddał, bo on się poddaje domyślnie podczas uruchamiania, tylko że chciałem pokazać, a teraz to tak nie zadziałało, jakbym chciał, żeby pokazać. Sekundę, nie wiem, czy to mi się zatrzyma wszystko, ale mogę też zrobić inaczej. Mogę komendę sobie zrobić stop i on też mi to wszystko pozatrzyma. Chciałem pokazać jedną rzecz. Chcę to usunąć i pokazać jeszcze raz chwilę. Dev. Czyli od początku sobie docker dev, on teraz mi odpala środowisko w devie, więc na nowo wszystkie kontenery będą stworzone. O, i to, co chciałem pokazać, że domyślnie ja mam MySQL, PHP i Nginx, więcej nic nie potrzebuję, bo już przy instalacji zbudowałem JS-y, więc mi niepotrzebne jest ich co chwilę uruchamiać. Można to uruchomić komendą, ale to jeszcze można dodać do tego taskfile'a. Na tą chwilę po prostu podczas instalacji jest dodawane, ale teraz jeżeli będę chciał zmienić na test, bo na teście będę chciał używać behatów, więc jak ja zmieniam na test na behatów, to na behaty, to tam się dzieje magia teraz trochę. Mianowicie za pomocą, jest takie coś jak w Dockerach profiles i on dodatkowo dołącza potrzebne kontenery, które są do tego.
O.
Więc w tym momencie mamy środowisko testowe i ja nie wiem, czy tu mam jakiś przykład, ale szybko sobie zabiorę Behat. O, tutaj wezmę sobie Behat i uruchomię sobie tego Behata na przykład, nie? Tylko teraz już wejdę w kontener tak na szybciocha, bo to można też zrobić w przyszłości, żeby była ta komenda do tego, ale pokażę Wam, że to działa. Teraz akurat failuję, bo prawdopodobnie nie mam, sekundę, dajcie mi chwilę, dev, ale teraz jest sekunda. A, jestem na dev czy na teście? Jestem na teście, a test, docker install. Jeszcze jedną rzecz, prawdopodobnie bazy danych tam nie mam. Tak, nie mam bazy danych, dlatego to mi failowało prawdopodobnie. Dobra, to szybko, szybko lecimy. Dobra. I specjalnie pokazuję to nie na jakimś, bo mam jeszcze drugi komputer, na którym to się po prostu robi w 5 sekund, ale to ja teraz to na laptopie odpalam, żeby pokazać, jaka jest tego A nie wiem, to pewnie coś z uprawnieniami. W każdym razie to jest tam kwestia tego, że Behat ma humory. Ja tam potem zobaczę, o co chodzi. Ale ogólnie chodzi o to, że Behaty można sobie odpalić w locie bez żadnego problemu. One tutaj z jakiegoś powodu failują prawdopodobnie, a jakieś uprawnienia może chodzić, ale to potem sobie sprawdzę, tak. Bardziej chodziło mi o to, że można sobie odpalić, a to, że ten Behat tam z jakiegoś powodu, to trzeba będzie po prostu zweryfikować. Zawsze tak jest, jak się pokazuje, to potem nie działa coś. Ale ogólnie rzecz biorąc, możemy sobie Behaty odpalić bez żadnego problemu i te wszystkie taski, które tutaj mamy, to one sobie w sposób elegancki działają. Więc tak, mamy, podsumowując, mamy kilka tasków, możemy sobie robić Docker clean, bardzo fajna rzecz, czyści po prostu wszystko, co mamy i na nowo można środowisko całe postawić, czyli tak jakby od nowa wszystko zrobić, więc tam chwilę to zajmie i tak naprawdę to od razu działa. Można się przełączać między różnymi środowiskami, więc te wszystkie rzeczy, które są potrzebne w Dockerze, tutaj się znajdują. Więc to jest ten case odnośnie skeletonu. Chyba że jakieś pytania jeszcze, to od razu odpowiem.
Nie, szacun jakby, kurczę, wow, to działa. Jakby, wiecie, ja pół życia nie używałem Xdebuga z tego powodu, że nawet jak się go wyłączy, to i tak to działa wolniej, nie? Jeżeli mogę sobie to w 2 sekundy wyłączyć, no to wow, to.
Tak. Ja chciałem, bo dla mnie różnica najgorszą rzeczą była taka, że ja wolę używać komend niż na przykład sobie w Docker Compose zmieniać enva co chwilę. Wolę sobie komendę wpisać, że zmieniać ma prod test env, niż mam ręcznie wpisywać i komentować.
No szybciej, nie?